Dzień dobry Państwu. Spotykamy się z okazji, bardzo miłej okazji, a mianowicie w tłumaczeniu pana profesora Marka Dziekana w PIW-ie ukazała się, Marku, proszę bardzo, pokaż tutaj, ukazało się tłumaczenie traktatu Abu Ali al-Ma'arriego Posłanie o przebaczeniu. Traktatu z bardzo szczególną, bardzo specyficzną historią i troszeczkę byśmy chcieli, zachęcając Państwa oczywiście do czytania tej książki, tego tłumaczenia, opowiedzieć o samym autorze, o jego domniemanym wpływie na Dantego, a także o tym traktacie. Zacznijmy może od tego, dlaczego akurat, ponieważ tutaj wydawnictwo PIW, które rozpoczęło taką serię tłumaczeń arabskich, nie narzucało bynajmniej książki, tematu czy autora, dlaczego, Marku, zdecydowałeś się na wybór tego właśnie autora?
Al-Ma'arri do pewnego stopnia fascynował mnie właściwie już od czasów studenckich, kiedy przeczytałem o nim jakiś tam niewielki fragment w historii literatury arabskiej profesora Bielawskiego. Szczególnie rzeczywiście ciekawe były dla mnie te ewentualne nawiązania Dantego do dzieła Al-Ma'arriego. No ale wtedy jeszcze jako student oczywiście nie byłem w stanie żadnych tego typu rzeczy zweryfikować. Później, jak już więcej wiedziałem, bardzo chciałem przetłumaczyć to, ale sobie myślałem, że no, przetłumaczenie tak trudnego tekstu no, do szuflady oczywiście nie ma sensu, więc tak sobie, więc to było takie trochę moje marzenie.
Kto to wyda?
No może przesadzę, że największe marzenie w życiu, no ale jednak trochę tak. I w momencie, kiedy się dowiedziałem od Kasi, że właśnie pani redaktor taką serię rozpoczyna w PIW-ie, no od razu wiedziałem, co mam przetłumaczyć. Oczywiście Al-Ma'arriego, bo to jest chyba jedyna szansa w życiu, żeby to zrobić. Al-Ma'arriego, który jest jedną z najwybitniejszych postaci w klasycznej nie tylko literaturze, ale można powiedzieć kulturze arabskiej. Pan żył na przełomie X i XI wieku w Syrii, w mieście Ma'arrat an-Nu'man.
Ale jest też, przepraszam, że tutaj wpadam w słowo, postacią taką wśród nas, arabistów, znaną nie tylko ze swojej literatury i twórczości literackiej, ale także ze swojego bardzo szczególnego życia, odbiegającego od stereotypów, prawda? Bo on był niewidomy, o czym na pewno za chwilę powiesz, ale również był wegetarianinem, a wręcz weganinem, co jest jak na muzułmanina w tamtym okresie, na Araba w tamtym okresie bardzo wyjątkowe.
Tak, właśnie ta cecha osoby, <laughs> właśnie niewidomy. Niewidomy od 5 roku życia, ponieważ bardzo ciężko przeszedł ospę.
Ojciec jego stwierdził, no synu, cóż, no do niczego się nie nadajesz, nie będziesz rzemieślnikiem, nie będziesz mógł żadnych tego pożytecznych rzeczy robić, to zajmij się, synu, nauką. No i Al-Ma'arri oczywiście posłuchał ojca, no bo co miał do stracenia. I rzeczywiście te nauki pobierał u najwybitniejszych mistrzów. Zresztą słynny był z doskonałej pamięci. I co ciekawe, bo o ile pamięć do poezji wśród Arabów jest znana, to on miał szczególną pamięć do tekstów prozatorskich, co zresztą potem i w tym dziele, i w innych jego utworach bardzo, bardzo dobrze widać. Jego poglądy były specyficzne. Był takim sceptykiem, a jednocześnie wolnomyślicielem, tak.
Wolnomyślicielem, prawda? Oskarżanym niekiedy o herezję.
O herezję, tak. Ale ostatecznie z tą herezją sobie dano spokój, ponieważ modlił się 5 razy dziennie, jak porządny muzułmanin, więc stwierdzono, że skoro się 5 razy dziennie modli, to na pewno heretykiem nie jest.
Poza tym żył troszeczkę na marginesie, na rubieżach tego świata muzułmańskiego, więc może też, jak mówiliśmy, uważano go za prowincjusza, nie stwarzał specjalnego zagrożenia dla intelektualistów czy teologów przede wszystkim z tego głównego nurtu.
Tak, to. Tak, bo on... Tak. On wyjechał z tej Ma'arry, no w tej chwili Ma'arra Nu'man ma 50 tysięcy mieszkańców, więc też nie jest jakimś wielkim ośrodkiem miejskim w Syrii. Na półtora roku tylko wyjechał do Bagdadu, gdzie mu się bardzo nie podobało. Wrócił na swoją prowincję i właściwie całe życie spędzał w tym swoim niewielkim domku. Nawet sam siebie nazywał, że jest więźniem czy zakładnikiem dwóch więzień. Jednym więzieniem to była ślepota, a drugim więzieniem był jego dom. Także w tych dwóch więzieniach.
Co on pisał? Może byśmy powiedzieli na temat tego, co on pisał, bo twórczość jego była dosyć bogata, ale niewiele z niej przetrwało, czy też nie wszystko przetrwało do czasów dzisiejszych.
Niewiele, niewiele przetrwało, dlatego że znanych jest ponad 100 tytułów jego dzieł, natomiast większość tych rzeczy została, kiedy była jeszcze w rękopisie, została spalona przez krzyżowców podczas właśnie wypraw krzyżowych. Zachowały się jego wspaniałe zbiory wierszy, na szczęście, z których szczególnie był znany, oraz z traktatów zachowało się kilka, właśnie ten, z którym tutaj mamy do czynienia, oraz inny o przewrotnym tytule Traktat o aniołach, który jest traktatem językoznawczym. Więc <clears throat> Al-Ma'arri był człowiekiem wszechstronnym, jeśli chodzi o wiedzę. Nazywany jest, znany jest pod taką ksywką, chciałoby się powiedzieć, poeta filozofów, filozof poetów. Taki napis zresztą jest umieszczony na jego pomniku w Marze.
I to bardzo dobrze widać w jego dziele, które jest dosyć specyficzne. Jest to odpowiedź.
No właśnie, powiedzmy, czym jest ten traktat?
Jest to odpowiedź na list, czy może właśnie albo długi list, albo krótki traktacik pewnego literata z Damaszku, w którym tenże literat bardzo wysławia, chwali Abu al-Ale i wyraża swoje zdanie na temat rozmaitych postaci, które uznaje za heretyków, ewentualnie nie uznaje za heretyków i pyta o zdanie, co Al-Ma'arri na ten temat sądzi. Al-Ma'arri był człowiekiem i sceptykiem, i był człowiekiem złośliwym, można powiedzieć, i człowiekiem niezwykle inteligentnym.
Inteligentnym, do tego możemy powiedzieć, tak.
W związku z tym postanowił, no dobrze, jak już mi zawracasz głowę, ty niezbyt wybitny literacie z Damaszku, ten Ibn al-Harith nie był byle kim, ale też nie był, że tak powiem, literatem pierwszej klasy, to ja ci odpowiem. I tu mamy odpowiedź. Odpowiedź składającą się z dwóch części, gdzie w pierwszej właściwie sobie Al-Ma'arri dworuje, można powiedzieć, z owego Ibn al-Qariha, opisując, jak on sobie wyobraża, że Ibn al-Qarih nagle znajduje się na tamtym świecie.
Ale właśnie ta pierwsza część, która jest taką opowieścią o podróży przez zaświaty, co nie jest niczym nowym w kulturze, prawda? Co zdarzało się i powtarzało, to jest ta część, która jest stanowczo dużo bardziej znana, dużo popularniejsza. Niektóre tłumaczenia tego arabskiego traktatu na języki europejskie ograniczają się tylko do tej pierwszej części. Zresztą być może w samej kulturze muzułmańskiej też ta część była ważna, bo nawiązuje do pewnego bardzo znanego wątku w religii muzułmańskiej, a mianowicie domniemanej podróży proroka Mahometa do Jerozolimy, z Mekki do Jerozolimy i później tak zwanego miradżu, czyli wstąpienia przez niego do Boga i rozmowy z Bogiem. Ale także mamy tu bardzo taką wyraźną, plastyczną wizję zaświatów, którą mamy także w Koranie. I Al-Ma'arri nawiązuje często, chociaż niekiedy w sposób prześmiewczy i ironiczny, do tych wątków koranicznych, do tego, jak w Koranie przedstawione są zaświaty, przedstawiony jest raj, przedstawione jest piekło.
Tak, bo on pisząc o tym raju, nawiązuje właśnie do tego, co jest wspomniane w Koranie. I on to rozwija. Rozwija, nie wiemy do końca, na ile osobiście, to znaczy na ile są to jakieś jego pomysły, bo być może tak, tego do końca nie jesteśmy w stanie stwierdzić, albo też włącza do tego rozmaite opowieści z religijności ludowej. W związku z tym rozmaite stwierdzenia z Koranu są tutaj pokazywane, można powiedzieć, w karykaturalny sposób. I to widać w bardzo wielu opowiastkach, które tutaj są. No chociażby ta, no, dla mnie jedna z najśmieszniejszych opowiastek, jak to tenże Ibn al-Qarih Znalazł się, rozmawiał z pewnym aniołem, no i pytał go, jak to z tymi churysami jest. No i ten anioł mówi, no zobacz, to tu jest drzewo, na którym rosną jakieś tam owoce. I ja myślę, no jakieś tam owoce, nie wiem, czy to jabłka, czy to pigwy, czy to coś tam, no jakieś tam owoce. I rozłów ten owoc i zobaczysz tam właśnie, i z tego wyjdzie churysa. No i wyszła ta churysa. No i tak sobie myśli, nawet tego nie powiedział, tylko tak sobie myśli Ibn al-Harith, no ładna ta churysa, ale taka jakaś chuda. I w tym momencie pośladki churysy rozrastają się po horyzont. Mówi, Panie Boże, chyba trochę przesadziłeś. No to sobie zrób teraz, pomyśl sobie, jaką byś tę churysę chciał, to taką churysę będziesz miał. A zatem mamy nawiązanie po pierwsze bezpośrednio do churys, które są wspomniane w Koranie, nie są niczym zdrożnym. Poza tym do wszechmocy Boga. Bóg sam wiedział, co Ibn al-Harith pomyślał, a nie co Ibn al-Harith powiedział.
Ale jednocześnie Al-Ma'arri może tutaj funkcjonować tak jak wybitny muzułmański, jako wybitny muzułmański intelektualista, mógł twierdzić, tak jak i wielu filozofów, że właściwie to wyobrażenie koraniczne, to plastyczne wyobrażenie z tymi hurysami męskimi bądź żeńskimi, to jest wyobrażenie dla zwykłych ludzi, którzy inaczej nie byliby w stanie sobie wyobrazić, zobrazować tego raju i piekła, bo tak naprawdę tylko wybitne umysły, tylko intelektualiści, tylko filozofowie rozumieją, że raj to jest oderwanie się duszy od materii, a piekło nie oderwanie się duszy od materii. Więc tutaj ta ironia jest taka bardzo mocno ukryta, ale jednocześnie no, chyba wyraźna, ale
Ja nawet nie wiem, czy jest tak bardzo mocno ukryta, bo
myślę, że dla mniej inteligentnego umysłu jest ukryta.
no może masz rację, bo czasem można spotkać, że ktoś twierdzi, że dżiny to były takie jak u Abu al-Ali al-Ma'arriego, a to jest nie wiadomo na ile jego wymysł, a na ile przekaz tradycji ludowych. Natomiast na pewno nie są żadną ortodoksją, prawda? Także ich obecność tak, natomiast to jak się zachowują, jak wyglądają, a co tutaj jest bardzo szeroko opisywane, jak te dżiny właśnie wyglądają, nikt nie wie, jak dżiny wyglądają, a Al-Ma'arri opisuje, jak wyglądają.
Ale są dogmatem w islamie. To już jest zupełnie tak, to już jest zupełnie inna rzecz. Widzieli Państwo dżina?
<laughs> Także myślę, że żaden muzułmanin też dżina nie widział, natomiast on opisuje, jak te dżiny wyglądają, czy no, nawiązuje do rozmaitych legend właśnie, które nie są bezpośrednio obecne w Koranie, ale są wzmiankowane i wtedy komentatorzy Koranu rozpisują się, o czym to niby tam było, no a Al-Ma'arri robi z tego prześmiewczy obrazek, karykaturę.
Czyli mamy tą pierwszą część, prawda? Czyli mamy tę pierwszą część, w której jest mowa o podróży w zaświaty, prześmiewcza, inteligentna, ale mamy też część drugą. To jest już część herezjograficzna, czyli nawiązująca do popularnego w ówczesnym czasie w islamie nurtu literatury o herezjach. Co on tam pisze w tej drugiej części, do czego nawiązuje?
Przede wszystkim jest ta druga część odpowiedzią na pytania i rozmaite zagadnienia, które porusza Ibn al-Qarih w tym liście, który do niego wysłał. I tam za każdym razem Al-Ma'arri odpowiada punkt po punkcie, odpowiada na opinię Ibn al-Qariha, z którym się zgadza albo nie zgadza, wyjaśniając, na czym polega to, że zgadza się, iż ten czy inny był heretykiem, na jakiej podstawie można to stwierdzić, albo też wprost przeciwnie, twierdzi, że żadnym heretykiem nie był i ty oczywiście nie masz racji, bo to, co ty twierdzisz, to są jakieś bałamutne opinie ludzi, którzy się na tym nie znają.
Co ciekawe, wymienia wśród tych heretyków takie postacie, którym faktycznie zarzucano herezję i które są znane w kulturze muzułmańskiej jako domniemani heretycy, ale też takie, których byśmy raczej nie podejrzewali o to, niektórych poetów na przykład.
Także poetów to różnie, dlatego że na przykład tutaj mamy Bashara ibn Burda, który no przede wszystkim był wybitnym poetą, ale został zabity z rozkazu kalifa właśnie za to, że podejrzewano, że jest heretykiem. Także tutaj też ta opowieść o Baszarze ibn Burdzie się pojawia. Pojawia się o innych, co do których nie wiadomo. Tutaj Al-Mutanabbi na przykład taki, czyli to jest taki przydomek pewnego wybitnego poety klasycznego, ten, który uważał się za proroka. No więc już to samo to określenie można uznać za herezję, prawda?
Za herezję, tak?
A Al-Ma'arri tutaj, no ile pamiętam, w tym przypadku tłumaczy Ibn al-Qarihowi, że to tak jednak nie było i że on tak naprawdę żadnym heretykiem nie był, bo no, gdyby tak było, to bardzo wielu tych twórców, których teraz podziwiamy z klasycznego okresu kultury arabskiej, no, dożyłoby, no, nie dożyłoby starości, a wielu z nich jednak dosyć długo żyło.
Dobrze. To może teraz ta kwestia, która zapewne Państwa zainteresuje, a mianowicie skąd te domniemania, te hipotezy, że Dante mógł inspirować się Ma'arim i co tak naprawdę mówi nam o tym nauka. Czy jest to możliwe, <coughs> czy nie?
Pomysł, że mógł być Dante zainspirowany Al-Ma'arrim, powstał w kręgach orientalistycznych badaczy świata arabskiego i muzułmańskiego, kiedy tekst niejako po raz drugi, tak to można określić, został odkryty przez jednego z brytyjskich arabistów i to właśnie jemu przyszło do głowy, że to jest tak bardzo podobne do Dantego. No a ponieważ Al-Ma'arri zmarł Dużo wcześniej niż Dante. No więc powstała koncepcja, sugestia, że być może zapoznał się z dziełem Al-Ma'arriego. Ale nie wiadomo jak i nie wiadomo gdzie.
Nie wiadomo jak i nie wiadomo gdzie, prawda, do końca.
No się początkowo oczywiście próbowano zbadać, a może gdzieś było jednak jakieś tłumaczenie tego tekstu na któryś z języków europejskich, to jakiś wtedy pewnie na łacinę by musiało być, ale nie było żadnego takiego tłumaczenia, więc jest to no, taka próba wpływologii, powiedziałbym, która no, jest nieudana, ale pokutuje, że tak powiem, do dnia dzisiejszego i w takich bardziej popularnych, rozmaitych opracowaniach można znaleźć, że czasem nawet, że prawdopodobnie, a czasem delikatniej, że być może właśnie Dante wziął pod uwagę dzieło Al-Ma'arriego, bo cóż, mamy podobne, mamy wędrówkę po tym piekle i niebie, no oczywiście w islamie nie ma czyśćca, więc przez czyściec Ibn al-Harith nie wędruje, ale spotyka się z pisarzami, spotyka się z jakimiś tam uczonymi, poetami, rozmawia z nimi i ocenia, oni sami siebie też tam oceniają, bo ta
Oczywiście u Dantego mowy nie, przepraszam, u Al-Ma'arriego mowy nie ma o Muhammadzie w kręgach piekielnych, no więc to jest...
No nie ma, nie, ale pojawiają się postaci z historii islamu, pojawia się Ali, pojawia się Fatima, która zresztą pomaga Ibn al-Harichowi tam przekroczyć pewne trudne miejsca, żeby się do tego raju dostać, bo jeszcze mu Al-Ma'arri w tym swoim wymyślonym świecie zarzuca, że to jednak on tam oszukał trochę te święte postaci i on tak nie powinien tam do tego raju jednak się dostać, a jednak się dostał.
No więc podsumowując, nie mamy żadnego potwierdzenia i być może to podobieństwo wynika z tego, że jesteśmy gdzieś tam w kręgu kultur monoteistycznych, z pewnych rzeczy, które są gdzieś tam głęboko zakorzenione w naszej ludzkiej podświadomości i podobnie pisarze, intelektualiści wyobrażali sobie tę wędrówkę. Zresztą nie tylko w kręgu kultur monoteistycznych, prawda?
Nie teistycznych, nie, niekoniecznie.
To jest
Ja myślę, że to jest w wielu kulturach tak, a u nas w naszym kręgu śródziemnomorskim, no to mamy przecież wędrówki na tamten świat w mitologii greckiej, ale mamy także w starszej, ale też z kręgu śródziemnomorskiego mitologii mezopotamskiej, więc tego typu podróże wcale nie są czymś całkiem dziwnym i nie wiem, czemu akurat to musiało być tak, że Dante musiał się zainspirować Al-Ma'arrim, tym bardziej, że mniej więcej w tym samym czasie, co Al-Ma'arri żył inny pisarz w Hiszpanii, który niezależnie od Al-Ma'arriego napisał dosyć podobny utwór.
bardzo powszechny wątek, tak.
I ja tak nawet sobie myślałem, że jeśli już mówić o jakichś zapożyczeniach, że skądś miał się, tak, że skądś miał Dante się dowiedzieć, to prędzej by bliżej miałby do Andaluzji niż do Syrii, do jakiejś tam wiochy w Syrii.
To między tymi dwoma postaciami.
Łatwiej by mu było dotrzeć jednak do Hiszpanii, czy jakieś wieści z Hiszpanii łatwiej mogły dotrzeć na Półwysep Apeniński niż właśnie z Ma'arry.
I ponieważ musimy już powoli kończyć, żeby Państwa nie zanudzić, to może jeszcze parę słów o trudnej stylistyce tego poematu, z którą jako tłumacz musiałeś się zmierzyć, ale powiedzmy parę słów o tym, jak to zostało napisane, jakim stylem to zostało napisane.
Ten traktat, podobnie jak wiele zresztą innych dzieł klasycznej prozy arabskiej, bo teoretycznie tak należałoby powiedzieć, to jest forma tak zwanego prozimetrum, czyli prozy przeplatanej fragmentami poetyckimi. Tych fragmentów poetyckich jest dosyć dużo, więc tutaj już trudność, fragmenty prozą i fragmenty poetyckie, ale prozą niezwykle.
Arabowie kochają poezję, to jest ich DNA, więc to jest
Arabowie kochają poezję. Tak. Więc mamy fragmenty w tak zwanej prozie rymowanej i rytmizowanej. To jest ta forma języka, w której został zesłany Koran. To ma zresztą tradycje jeszcze przedmuzułmańskie. Także z tego względu jest to niezwykle trudne nawet do zrozumienia, ponieważ do stworzenia tekstu w prozie rymowanej i rytmizowanej potrzebny jest właśnie rym. Wprawdzie po arabsku te rymy nie tak bardzo trudno znaleźć, ale potem jeśli my to czytamy, to musimy w tym zdaniu się zagrzebać, bo ono niekoniecznie musi mieć kształt gramatyczny taki, jakiego by wymagała gramatyka języka arabskiego, ze względu na to, że dane słowo musi w danym miejscu w tym zdaniu się znaleźć, żeby tekst się rymował. Poza tym mamy fragmenty, które możemy uznać, że zostały napisane w czymś, co jest jakąś pierwociną prozy poetyckiej. No i oczywiście same fragmenty poetyckie. A zatem dla tłumacza jest to jednak dosyć duże wyzwanie, żeby tłumaczyć i poezję, i tę właśnie prozę rymowaną i rytmizowaną, i żeby jakoś w tym wszystkim się nie pogubić, żeby próbować przynajmniej oddać gry językowe, rozmaite żarty, które niekoniecznie muszą być odczytywane wprost przez czytelnika, ale jeśli uznałem, że jakieś zabawne przysłowia, zabawne powiedzonka powinny trafić do polskiego czytelnika, to je zostawiałem w oryginale, nie szukałem odpowiednika w polskim zasobie tego typu skrzydlatych słów, wyjaśniając w przypisach, także czytelnik nie jest pozostawiony sam sobie, tylko w tych miejscach, które uznałem, że mogą być trudniejsze, takie rzeczy wyjaśniam.
gry, żarty.
Sporo zostawiam też czytelnikowi swobody, bo uznaję, że czytelnik jest wystarczająco inteligentny, żeby mógł książkę przeczytać.
No właśnie.
Nie robię z czytelnika no, kogoś, kto nic nie rozumie, prawda?
Niewolnika. No bo jak my możemy zachęcić czytelnika do przeczytania tej książki? Dlaczego powinien po tę pozycję sięgnąć? Co dzięki temu zyska? Pozna piękny poemat arabski, który ma ponad 1000 lat, czy tam około 1000 lat, bardzo pięknie, doskonale mistrzowsko przetłumaczony, jednocześnie zaopatrzony w przypisy, we wstęp, dzięki czemu będzie mógł dowiedzieć się więcej. Jednocześnie pozna sposób myślenia intelektualisty z tamtego okresu, który wydaje się bardzo współczesny, prawda? Bardzo uniwersalny. Będzie mógł stwierdzić, mamy nadzieję, że będzie mógł dojść do takiego wniosku, że problemy, sposób myślenia ludzi w tamtym okresie były bardzo podobne do tego, co nas nurtuje. I chyba to jest... Może nie powiemy więcej, dlatego że chcemy, żeby Państwo po tę książkę sięgnęli.
Tak. Ale tutaj, żeby jeszcze zachęcić, na ile on jest ważny, że to nie jest takie dzieło, które gdzieś tam w skrzyniach, czy gdzieś tam zakurzone w bibliotekach leży. Otóż, proszę Państwa, Abul Ala al-Ma'arri jest chyba jedynym pisarzem arabskim, którego pomnik znajduje się w Europie. W Paryżu niedawno został odsłonięty pomnik Abu al-Ali al-Ma'arriego, więc widać, że dla samych Arabów jest on ważny, skoro sami się złożyli migranci arabscy na to, żeby ten pomnik w Paryżu mu postawić.
I tym bardziej warto było tę książkę na język polski przetłumaczyć.